Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film. Dystans zalecany. Co jest nie tak z filmem Szklana Pułapka dwa? Rany, czy oni chcą, żeby widz dostał zawału? To świąteczny akcyjniak czy masakra piłą mechaniczną? Zaraz, jeśli już się spotkali i i tak wypisuje mu mandat, to przecież nie muszą odholować samochodu, jeśli ten mandat zapłaci. To tak jakby straż miejska, mimo że przyszedłeś na miejsce w trakcie wypisywania mandatu, założyła ci i tak blokadę na koło.
Come on, man. This is my mother-in-law's car, right?
Oho, żarty o teściowej, prawie jak w polskich kabaretach. Oż ty, scena jak z czasu apokalipsy. Czy oni to wychodzenie ćwiczyli wcześniej? No bo przecież nie da się przez przypadek wyjść tak bardzo synchronicznie i symetrycznie. Poza tym mieli niezłe szczęście, że udało im się znaleźć tyle wolnych pokoi obok siebie. O, Terminator.
Isn't technology wonderful?
No właśnie, a teraz każą wyłączyć telefony komórkowe na pokładach. O rany, serio? Jakie było w ogóle prawdopodobieństwo, że oni spotkają się wśród takiego tłumu? <laughs> Patrzcie na tego biedaka, który próbuje się przecisnąć. Jak przejść równocześnie nie potrącając głównego aktora prowadzącego akurat rozmowę. Na tym ujęciu patrzy się w prawo, po cięciu jest już obrócony w lewo. Okej, ten mężczyzna jest czarnoskóry, a gdy podnosi ładunek, jego ręka nagle jest biała? Interesujące. Wow, sporo wypili jak na ekipę, która właśnie ma dokonać skoku. To tak jak w tych filmach gangsterskich, w których wszyscy piją whisky jak wodę i nikomu nic się nie dzieje. Serio taśmy na bagaże wyrzucały dawniej takie opary dymu? Czym oni to zasilają? Węglem?
See some I D.
Wiem, że bandyci w takich filmach ogólnie muszą być raczej głupi, ale serio mieli co najmniej kilka sposobów na ogarnięcie sytuacji bardziej subtelnie niż bezmyślne strzelanie. Słucham? Jeśli gość ma takie oko, że był w stanie trafić w spray trzymany przez McClane'a, to dlaczego, och, dlaczego nie strzelił po prostu w niego? Przecież to by załatwiło całą sytuację. Fakt, że film skończyłby się w piętnastej minucie, ale chociaż nie mielibyśmy tak wielkiej bzdury scenariuszowej. No, teraz dla odmiany jest już ślepy i trafia we wszystko poza gliniarzem. Uwielbiam strzelaniny w takich filmach, są tak absolutnie niedorzeczne. Skoro już mamy tutaj tyle glin, to może by tak ktoś sprawdził ten ładunek, który bandyci wpinali w pomieszczeniu z bagażami? Nie, nie ma takiej potrzeby? A, to okej. Co? Przecież ten gość jeszcze przed chwilą walczył z McClane'em na lotnisku. Skąd się tutaj nagle wziął? Jak uciekł z tego lotniska? Nikt go nie ścigał? Ach, tyle pytań bez odpowiedzi. Okej, klasyka zastraszania, ale rodzi się kolejne pytanie. Czy ten gość nosi przy sobie cały czas pistolet z pustym magazynkiem?
Reindeer flying in here.
Rzeczywiście, renifer w zoo jest ważniejszy od typów podkładających bombę. To przed transportem nikt go nie przeszukał? Skąd on ma to cygaro przy sobie? Ciemna strona mocy jest w nim silna.
All right, not a word of this leaves this room.
Dobry pomysł. Wydaje mi się jednak, że w momencie, gdy wysiadły światła na wszystkich pasach startowych, to już ktoś to mógł zauważyć.
Put it on speaker.
Nie jestem przekonany, czy prowadzenie negocjacji z bandytami na głośnikach, które usłyszą wszyscy pracownicy wieży, to dobra strategia.
Unauthorized personnel.
Okej, jakkolwiek wkurzający ten gość by nie był, tak tutaj chyba ma rację. Czy McClain w ogóle mógłby od tak sobie wejść do kontroli lotów bez specjalnych upoważnień? Nie sądzę.
W N T W News.
A ta skąd się tutaj wzięła? Jeszcze rozumiem w jakiś abstrakcyjny sposób, że McClain może machnął odznaką i jakoś do środka wlazł? Wątpliwe. Ale w jaki sposób nagle zmaterializowała się tam ta dziennikarka? Oni włażą przez okna? No po prostu mistrz skradania. Po co on to wyłączał? Czy to nie jest najszybsza droga do poinformowania wszystkich naokoło, że w środku biega intruz? Pomyślcie, wkradacie się do pomieszczenia pełnego bandytów, którzy słuchają muzyki. Pierwsza rzecz, którą robicie, to wyłączenie im radia. No po prostu mistrzostwo. Tutaj mapa jest cała, po cięciu nagle potargana. Wyraźnie widać, jak aktor na cięciu zmienia się w podstawioną kukłę. Wszystko fajnie, ale skąd on wie, na który pas startowy biec? Lotnisko jest dość duże, z tego co mówili, mają kilka miejsc przeznaczonych do lądowania. W jaki sposób wydedukował, gdzie samolot się pojawi?
Can you tune into the cockpit frequency? Yeah, why?
Czyli od tak, używając zestawu reporterskiego, można podpiąć się pod częstotliwość wieży lotów. Konkretne zabezpieczenia, nie powiem. Aż się prosiło o zrównanie wszystkiego z ziemią.
And where do we get those big portable lights? Borrow them from Batman?
Nie, nie muszą brać mocnych świateł od Batmana, żartownisiu. Wystarczy, że skontaktują się z <laughs> studiem filmowym. Cóż za niesamowity zbieg okoliczności, że krótkofalówka sprzątacza odbiera częstotliwość bandytów. A tam co, rozstawili choinkę, że taka poświata? Swoją drogą tutaj widać wyraźne smugi światła, a po cięciu już ich nagle nie ma. Nie ukrywam, że trochę łatwiej byłoby mu się po prostu schować na dole, przeczekać samolot i potem wyjść na spokojnie, a nie pchać się na siłę na zewnątrz. Hmm, a to nie wystarczyłby jeden granat? Poza tym, ile oni mają czasu na zapalniku? Z tej sceny wynika, że od wyjęcia zawleczki do wybuchu mija szesnaście sekund. Serio? Przez ten czas mógłby spokojnie im poodrzucać te granaty. Okej, teraz mają go na dłoni, jak kaczkę. Dlaczego nie strzelają?
Yes, this is Richard Thornburg.
Terroryści kontrolują wszystkie systemy lotniska, blokują częstotliwości, a byle gość może użyć bez problemu telefonu publicznego z samolotu. To ma sens. Słucham? Żadna stacja telewizyjna nie wie, co się dzieje? Serio nikt nie zauważył strzelanin na terenie lotniska, wybuchających samolotów? Nic w ogóle? Jasne, rozumiem, że on strzela ślepakami, ale oni tego nie wiedzą. Myślę, że przy takiej akcji zostałby w miejscu rozstrzelany przez innych gliniarzy.
And if this
Zaraz, zaraz, on się tutaj przecież zamknął, jak ona otworzyła te drzwi? Oczywiście nikt nie zauważył helikoptera unoszącego się zaraz obok skrzydła. Klasyka. Rozumiem, że ma nie strzelać, bo w skrzydle jest paliwo, ale tak serio, to postrzelenie McClaina w tym momencie to byłaby czysta formalność. Swoją drogą ten pas startowy się w ogóle nie kończy, ile oni mogą tak jechać przed siebie? <laughs> Po tym, co tutaj nakręciła, faktycznie ujęcie na dwie przytulające się osoby jest niestosowne. Oho, wyraźnie widać, że na tym ujęciu McClain i jego żona zostali podmienieni kukłami. Tak jakby zostało to dokręcone już później, gdy aktorów nie było na planie. Karnych ptaków.